Cześć! Tu Natalia, mamy dzisiaj zdrapki za dwadzieścia złotych. Kocham zdrapki z numerem dziewięć, podwójna gra z numerem dziewięć, premia z numerem trzydzieści i pudełko czekoladek z numerem dwadzieścia cztery. Na razie nic nie widać. Tiramisu, kakao, pusto. Znając moje szczęście, będzie pusto. Mięta, nougat, serce i tiramisu pusta. Teraz premia. Dwa takie same symbole. Musimy znaleźć. Podkowa. No i inne. Trefl, biedronka, śliwka. Moneta, korona, podkowa, śliwka, serce i wiśnia. Karo, kwiat, korona, moneta, siódemka, wiśnia, pik, trefl i biedronka. No i pusta. Podwójna gra, może od końca. Nie ma trzech takich samych. Pusto. Wygrywające trzydzieści siedem, trzydzieści pięć i dwadzieścia dziewięć. A mamy oboczek dwadzieścia siedem nie, jedenaście nie, dwadzieścia jeden nie, piętnaście nie, dwadzieścia sześć nie, szesnaście, siedemnaście też nie, też nie i też nie. trzydzieści sześć obok, trzydzieści, trzydzieści osiem obok, trzy i trzydzieści dwa i pusta. B M. I ostatnia dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, trzy i dwadzieścia dziewięć. Mamy sześć, dwadzieścia cztery, dwa, dziewięć, siedemnaście, siedem, cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, osiemnaście obok, dwadzieścia pięć, jedenaście, dwanaście, dwadzieścia osiem obok, Y E. Może jeszcze Playbooka z numerem dziewiętnaście. Może tu się uda. I dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i siedemnaście. I mamy to siedemnaście, czyli będzie wygrana. dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia jeden kolejna, dziewięć nie ma, czternaście, źle mi się tu trzyma, dwadzieścia trzy, cztery, jedenaście, jeden. Tutaj musimy znaleźć siódemkę. Pierścionek, portfel i jest siódemka. Lustro, perfumy, szminka, perła, kufer, worek i korona. Zaznaczam. Szmaragdowa. Nic nie ominęłam. Nic. Trzy siódemki tu szukamy. Siedem, siedem i siedem. Kolejna wygrana. Siedem, siedem i nie ma. I tu też nie ma. Lustro, perła. Siedem, siedem i diament. Siódemka, prezent, złoto, siódemka i plik. Siódemka, moneta, szminka i tu też nie będzie. Kuferek, siódemka, siódemka, portfel i pierścionek. Tu dwa takie same mamy. Korona, lustro, pierścionek, moneta, perła, kufer, Tu nie ma, tu nie ma. Mamy dwa portfele. Dwa zegarki. Tu nie ma. I dwa worki. Dobra. Pewnie będzie tylko zwrocik, ale zobaczymy. Tu trzy takie same symbole. Mamy różę, koronę to nie ma. Prezent, prezent i prezent mamy. Naszyjnik, perfumy nie ma. Podkowa, plik nie ma. Moneta złota nie ma. siedem, siedem i siedem. Jeżeli są siódemki, to przypisaną kwotę razy dwa. Więc super. Perła, naszyjnik, świnia. Róża, szminka, perła, banknot, lustro, lustro i pierścionek. Tu nic nie ma. I tu mamy portfel. Korona, zegarek, perła, moneta, złoto, kufer. Mamy portfel i worek. No i zaczynamy. Tu mamy dziesięć złotych w portfelu. Tu mamy pięć złotych razy dwa, czyli dziesięć, dwadzieścia. Już mamy trzydzieści złotych. O, super, trzydzieści. Dalej. czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. No i będzie stówka, dziewięćdziesiąt i sto, czyli dwadzieścia, pięćdziesiąt złotych poszło na zdrapki, wygrana stówa, pięćdziesiąt do przodu. No i fajnie, jeszcze tylko kontrolne, ale tu się P P P. Hmm. Tu się nie ma w czym pomylić. Super. Dzięki wszystkim za oglądanie. Do następnego razu. Pa, pa!